No cześć kochani, dzisiaj e, słuchajcie, potwierdziły się mój najczarniejszy scenariusz, o którym trąbiłem od wielu lat, jak kiedyś przyjechał z Bostonu do mnie Jeremy Madigan, który szukał wody na całym świecie, to był jego zawód. On mnie później zaprosił do Cleveland. I powiem wam, dzisiaj oficjalnie prezydent Joe Biden, urzędujący prezydent, wypowiedział się, czyli jak urzędujący prezydent coś mówi, to znaczy, że jest to stanowisko rządu U S A, że ocieplenie jest faktem. Te pożary lasów i to, co się stało teraz z tym, e, huraganem tam, tym tajfunem, czy jak to tam nazwać, niestety, e, to jest oficjalne stanowisko rządu U S A, że ocieplenie klimatyczne jest faktem. Czyli możemy zacząć już odliczanie i podziękujmy, że żyliśmy w tak pięknych czasach. Pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia. Na razie, cześć.
A gdzie to żeś to?